Sposobów na spędzanie lata jest mnóstwo, a my postanowiliśmy sprawdzić w gminie Kolbudy, jak to robią mieszkańcy. Byłaś gdzieś w tym roku?
Na obozie dwa razy.
A gdzie byłaś na tym obozie?
No tutaj niedaleko.
Jakie ma Pani plany na wakacje?
Już jestem po wakacjach.
Już. A gdzie Państwo byli?
No wolałabym nie zdradzać, ale bawiłam się bardzo dobrze.
Teraz jak szkoła nie działa, to można pójść na e, plac zabaw, ścieżkę tą zdrowia, która jest za szkołą i, i z tego korzystamy, bo w roku szkolnym jest to raczej niemożliwe. Mhm. E, plus my korzystamy z ośrodków tu w Łapinie, na które można nad jezioro, no oczywiście jak jest jakaś pogoda, tak.
Oj, spędzam pracę przeważnie.
A żaden urlop, nic?
Nie, na razie nie mam, już miałam w czerwcu urlop i teraz koniec.
Niestety ja sama prowadzę agroturyzm i, I praca, praca właśnie.
I, praca. A gdzie Pani prowadzi to
A w Łapinie tutaj.
Byłam w Białej Podlaskiej.
A czy planujesz później gdzieś pojechać?
Tak, do Niemiec.
A powiedz mi, czy korzystasz tutaj z uroków gminy? Macie jeziorko fajne?
No tak, jeździmy. No i na kajaki.
Kolbudy są bardzo ładne, głównie Łapino, tamte, jak to się mówi, kąpieliska.
Też nad jeziorem u babci byłeś, nie?
Tak.
Tak?
Tam się, tam, tam kąpałem się.
Kąpałeś, się, super.
Grałeś w piłkę?
Tak.
Właśnie pójdziemy zobaczyć, o co chodzi z tym jeziorem. Nie, młoda?
Piękne jest, jak na... Jak
No, także pójdziemy, pójdziemy zobaczyć, o co kaman i, i głównie pobieramy się, a potem uciekamy stąd do, na Mazury.
Ostatnio w deszczu też byliśmy nad jeziorem.
Czyli może być fajnie, nie, niezależnie od pogody.
Każde wyjście. Tam teraz założyli jakiś mini zoo w pierwszym ośrodku, więc dla dzieci jest to atrakcja, prawda, że jakieś tam kolorowe kury i, i pawie i nawet kangura tam mają, więc w ogóle no, niesamowita sprawa.
Ja jestem na emeryturze, więc ja mam cały czas wakacje.
Cały czas wakacje.
Tak.
A ty powiedz, jak się bawisz na wakacjach?
Buduję.
Z klocków jakich?
Lego.
No.
Super, a jeździsz na rowerze?
Tak.
Nad jeziorko też chodzisz?
Idziemy, powiedz dzisiaj.
Pracować i jeszcze raz pracować.
A poza pracą jakieś sposoby wolnego spędzania czasu?
Szymbark i domek mojej kobiety nad jeziorem.
Polecamy również zobaczyć otwarcie sezonu żeglarskiego i boiska do beach soccera oraz Maleo Reggae Rockers w Kolbudach. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.